Zdrowo się odżywiasz, zmieniłeś już bardzo dużo w swoim życiu, a mimo to wciąż doskwierają Ci jakieś nieswoiste objawy, z którymi nie możesz sobie poradzić? Poszukaj rozwiązań w poradnikach homeopatycznych, które dla Ciebie tworzę. Witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marta Trzcińska i jestem dyplomowaną fitoterapeutką. Tworzę dla Ciebie poradniki homeopatyczne, aby pokazać Ci alternatywę dla leków chemicznych. Homeopatia działa silnie i pewnie. Działa również bardzo szybko, a co najważniejsze, nie uszkadza ludzkiej flory bakteryjnej i nie powoduje skutków ubocznych. Homeopatię mogą stosować zarówno dorośli, jak i dzieci. Mogą ją również stosować kobiety w ciąży, ponieważ, tak jak wspomniałam, nie ma ona negatywnych skutków ubocznych. A jeśli natura nie powoduje skutków ubocznych, to po co masz truć się chemią? Według mnie nie ma lepszej i szybciej działającej metody naturalnej na zniwelowanie różnego rodzaju objawów chorobowych niż właśnie homeopatia. Z tego też powodu, będąc zielarzem, będąc fitoterapeutą, postanowiłam zainteresować się właśnie tą dziedziną nauki, tą dziedziną medycyny naturalnej, ponieważ zioła wymagają przygotowania, a często wtedy, kiedy doświadczamy jakiegoś stanu chorobowego, nie jesteśmy przygotowani na to, żeby jeszcze przez pół godziny chociażby gotować różnego rodzaju odwary, nie wspominając o dostępności e, środków zielarskich. O tyle, moi drodzy, homeopatię możemy zastosować dosłownie od razu. Leki homeopatyczne są dostępne w aptekach, można je nabyć w każdej chwili. Ponadto homeopatia działa po prostu dużo szybciej niż e, zioła. E, sama nie do końca wierzyłam w to, że homeopatia może pomóc, ale doświadczyłam na własnej skórze, na skórze swojego dziecka oraz swoich pacjentów i ludzi wokół, że rzeczywiście Jest to najlepsza metoda e, niechemiczna, tak to możemy nazwać, bo jest to metoda naturalna na wspomożenie naszego organizmu w walce z różnego rodzaju dolegliwościami. I moi drodzy, nie. W homeopatię nie trzeba wierzyć. Homeopatia po prostu działa. E, mając do czynienia z osobami z różnymi dolegliwościami, podawałam im kulki homeopatyczne. E, oczywiście w zależności od dolegliwości, na którą dana osoba cierpiała. I okazywało się, że rzeczywiście po trzydziestu do czterdziestu minutach przechodziły bardzo silne bóle głowy, cofały się nudności, dzieci przestawały wymiotować, nawet przy chorobie lokomocyjnej, a stany psychiczne i emocjonalne po prostu się zmieniały i ludzie e, zaczęli doświadczać jakby pozytywności w swoim życiu. Tak możemy to nazwać. Wiadomo, że stany emocjonalne, poprawa różnego rodzaju stanów emocjonalnych wymagała dłuższego czasu stosowania, przynajmniej dwóch, trzech dni. Niemniej jednak, skoro możemy poprawić sobie samopoczucie i pozbyć się stanów lękowych, depresyjnych, bóli głowy, e, przeziębień i wielu innych dolegliwości w sposób naturalny i niemalże natychmiastowy, to po cóż mielibyśmy truć się chemią, moi drodzy? Zapraszam Was do korzystania z poradników homeopatycznych, które dla Was tworzę, bo jest to jedna z lepszych dziedzin medycyny naturalnej, dzięki której jesteście w stanie bardzo dużo zyskać. Moi drodzy, ja w swoim życiu nauczyłam się, że nie warto stawiać oporu, nie warto stawiać również żadnych ograniczeń i założeń, bo tak naprawdę nigdy nie wiesz, ile przebiegniesz i dokąd możesz dobiec, jeśli nie zaczniesz tego robić. Nigdy nie wiesz, ile możesz osiągnąć, dopóki nie zaczniesz działać. I tak samo nigdy nie wiesz, jaka metoda pomoże Ci wyleczyć Twoje dolegliwości, dopóki jej nie zastosujesz. To, czego nauczyło mnie moje życie, to to, że to, do czego mamy największe zaufanie, to, do czego ma zaufanie większość ludzi, to, co robi większość ludzi, to po prostu nie działa.
Natomiast to, co jest negowane, co jest szykanowane w mediach głównego nurtu, to, co jest negowane i szykanowane przez większość ludzi idących za głównym nurtem mediów i medycyny, jest zawsze albo najczęściej nieskuteczne albo błędne, ponieważ wiele naszych problemów możemy rozwiązać zupełnie inaczej. Wiele problemów naszego organizmu jest w stu procentach uleczalnych, nawet tych tak zwanych przez medycynę e, głównego nurtu przewlekłych czy nieuleczalnych, jest uleczalnych. Ale nie metodami medycyny akademickiej. Większość chorób jest uleczalna metodami naturalnymi. I o ile rzeczywiście przy chorobach przewlekłych potrzeba całej dużej, skomplikowanej fitoterapii, aby osobie pomóc i przywrócić ją do zdrowia, o tyle jeśli chodzi o zastosowanie leków homeopatycznych w przypadku różnych dolegliwości, z którymi mamy do czynienia na co dzień, niepotrzebna jest tu żadna terapia. Po prostu wystarczy nam wiedza. Wiedza, którą ja Wam przekazuję w swoich poradnikach homeopatycznych. Dzięki tym poradnikom jesteście w stanie rozwiązać miliony swoich problemów zdrowotnych po prostu na pstryknięcie palców od ręki. Dzięki inwestycjom w poradniki homeopatyczne będziecie mieli pewność, że poradzicie sobie w każdej sytuacji i nic Was po prostu nie będzie w stanie zaskoczyć. Leki homeopatyczne są tanie i dostępne tak naprawdę w co drugiej aptece, którą masz w mieście. Nie ma tańszej metody na rozwiązanie wielu dolegliwości i to w sposób naturalny. Jeśli więc możemy coś wyleczyć naturalnie, to po co truć się chemią? Razem ze mną, razem z Zielarz Polska twórz nową rzeczywistość. Rzeczywistość bez leków, bez sztucznych tabletek i bez chemii. Zapraszam Cię bardzo serdecznie.